Serdecznie. Moim Państwa gościem w studiu C W dwadzieścia cztery jest Sławomir Bieńkowski, przewodniczący Klubu Radnych w Radzie Miasta z ramienia Platformy Obywatelskiej. Witam Pana.
Witam Panią, witam Państwa.
No nie minęło kilka dni, widzimy się ponownie. Tak mam wrażenie, że w większości z nas, włocławian, marzy się z miesiąc spokoju, bez żadnych afer, bez żadnych wstrząsów politycznych, chociażby tydzień. No nie jest nam to dane. Co chwilę jakaś afera, coś się dzieje, coś nakręca nas wszystkich. No i tak właśnie, coś takiego się ostatnio stało.
Myślę, że nie może być spokojnie, szczególnie po tej stronie rządzącej we Włocławku, kiedy ogólnopolskie media, i mówię to o nie, bo to wszyscy już mówili, że w tygodniku nie pojawiają się dosyć no, poważne zarzuty w stosunku do tego, co się dzieje we Włocławku, e, zaczynają wyciągać sprawy, które są dosyć bulwersujące. Więc niepokój, agresja, chaotyczne ataki e, pana prezydenta i ekipy S L D są takim, taką zasłoną dymną na to, co rzeczywiście powinno mieszkańców bulwersować, czyli te publikacje, które w ostatnim czasem, czasy się pojawiały i które mówią o stopniu, no może nie powiedziałbym, że patologii, ale o pewnych zarzutach, które no, wyglądają dosyć składnie, logicznie i wyglądają na prawdziwe, patrząc na artykuły z nie.
Mówi pan, może nie patologia. Patologia czy nie patologia, ciężko czasami stwierdzić, ponieważ, co nawet wyczuwają widzowie, jest problem z dostępem do informacji. Czasami tych informacji nie ma przez kilkanaście dni, one dopiero wypływają po jakimś czasie, w ostatnim dniu, w ostatniej godzinie. Pan, zdaje się, ma jakieś doświadczenia w tej kwestii.
Mam doświadczenie i to <laughs> przeważnie negatywne w tej kwestii. No ale wracając do tematu patologii czy udzielania informacji. W normalnym mieście, przy normalnych władzach prezydent po informacjach, że są jakieś budzące podejrzenia styki powiązań rodzinnych przy inwestycjach miejskich, powinien zareagować natychmiastową kontrolą tego, tej sytuacji i udzielić informacji społeczeństwu, które, które go utrzymuje i które na niego teoretycznie głosowało, że jednak jest coś nie w porządku lub w porządku. A tu nie mamy żadnej informacji. Tematu nie ma, za to mamy tą zasłonę dymną z różnych takich pobocznych tematów. A wracając do tego, że odmowa informacji. Ja kiedyś u Państwa w studiu C W dwadzieścia cztery poruszałem temat oświetlenia na stadionie i jako, że jeżeli już jakiś temat porusza,
Przypomnijmy, może to było nie tyle oświetlenie, co zdemontowane słupy oświetleniowe, które kosztowały miasto miliony, ładnych, no parę lat temu, za dużo.
znaczy zdemontowane, znaczy to, jest, to oświetlenie w dwa tysiące szóstym roku kosztowało trzy miliony dwieście. Było tam używane sporadycznie. Teraz mamy remont tego stadionu za trzydzieści dwa miliony i to oświetlenie zostało zdemontowane. Z informacji, które udało nam się uzyskać, zostało sprzedane za kwotę dwieście siedemdziesiąt tysięcy, a z informacji, które nam się udało uzyskać z miasta Grudziądz, gdzie to oświetlenie nasze zostało sprzedane, zostało ono kupione w tym mieście za pięćset tysięcy. I no,
Jak to? To jest zasadnicza różnica kwot.
te sto kilometrów transportu, te, te demontażu transportu tego czyni różnicę dwustu tysięcy złotych, ponad dwustu tysięcy. W związku, no chyba tak mniej więcej wychodzi.
Czyli co dwadzieścia tysięcy za kilometr?
Ja chcąc bazować na dokumentach, skierowałem się do pana prezydenta Pawłowskiego z zapytaniem. To było dokładnie dwanaście pytań, kto kupił te elementy, kiedy kupił, za jaką kwotę, kto wyceniał te elementy, jakie są parametry techniczne nowego, starego oświetlenia, kto odpowiadał w Urzędzie Miasta za decyzje podejmowane w tej kwestii, no bo jakby nie patrzeć, sprzedaż wyposażenia oświetleniowego za jedną dziesiątą jego wartości, no jest to jakiś według mnie poważny problem finansowy, bo nie po to ileś tam milionów wydaliśmy, żeby teraz po cenie złomu to sprzedawać. I dostałem odpowiedź oczywiście ostatniego dnia, nawet bym powiedział, że w ostatniego dnia, ostatniej godzinie, bo pojawiła się ta odpowiedź około piętnastej bodajże, ostatniego wymagalnego dnia, kiedy prezydent musiał mi odpowiedzieć. No ale tu musiałbym powiedzieć, że to nie była odpowiedź. To na moje dwanaście pytań dostałem informację, że inwestycja w stadion jest w kwocie trzydzieści trzy miliony i to wszystko. Tak? I nie było żadnej odpowiedzi.
Taki bardzo ogólny ogólnik.
To tak, oczywiście to, to było całkowicie ogólne. Mam zamiar tego tematu dalej nie zostawiać i dalej będę to drążył i myślę, że prezydent w końcu mi odpowie, bo tak jak chyba bodajże pani wspomniała, no jeżeli mamy, czujemy tak podświadomie, że ktoś ukrywa przed nami jakieś dane, przed mieszkańcami, to zaczynamy podejrzewać, że coś tu jest nie w porządku, bo jakim jest problemem odpowiedź na te pytanie typu jaka firma to kupiła, czy za ile kupiła, czy kiedy kupiła. To nie są jakieś dane tajne, to jest, powinno być transparentne, a tu taką blokadę już kolejny raz napotykam i im bardziej tą blokadę się przede mną stawia w tym temacie, tym bardziej zaczynam dociekać, dlaczego, dlaczego te informacje są tak utajnione. Dla mnie jest sam fakt sprzedaży za jedną dziesiątą wartości tego oświetlenia już bulwersujący. A tym bardziej, jeżeli potwierdzą się te informacje, że no, w niedalekim mieście zakupiono to za prawie dwukrotnie wyższą kwotę, no to tym bardziej uważam, że trzeba to sprawdzić, tak? W normalnym mieście prezydent powinien powiedzieć, sprawdzić, zareagować i powiedzieć, no rzeczywiście sprawdzam, przedstawiam państwu, mieszkańcom fakty, Jest to tak i tak zrobione. U nas prezydent takich faktów praktycznie nigdy w takich sytuacjach nie przedstawia.
I tu nasuwają mi się dwie refleksje. Jedna, że te pieniądze ktoś przytulił, druga, że będzie kontrola ze strony prezydenta, ale pana, jako osoby, która nos wcibiła w nie swoje sprawy.
Niewątpliwie taka różnica cenowa między ceną sprzedaży tego naszego oświetlenia a ceną zakupu przez Grudziądz no, wskazuje, że ktoś niewątpliwie sobie bardzo fajną marżę zrealizował. Co do drugiej części kontroli mnie, no, jestem od paru tygodni naciskany, praktycznie zastraszany przez tą część prezydencką. Są to jakieś tam ataki personalne, no, próby wpływu od różnych stron, z różnych poziomów na, na moje działania. Zaczęło się to od tego, że pan prezydent ze zgrzytem zębów musiał udostępnić mi do sfotografowania dokumentację inwestycji unijnych, które we Włocławku są prowadzone. No niestety z bólem serca musiał wypuścić mnie z tą dokumentacją w postaci tysiąca ośmiuset zdjęć z urzędu. I od tego momentu pan Kuźniewicz dostał, że tak powiem, wściekłości. Dlatego, że okazało się, że ktoś ma dokumenty, które, no, muszę przyznać, po wstępnej analizie nie stawiają go w zbyt dobrym świetle, jeżeli chodzi o realizację pewnych celów. I, ten, i ta osoba poważyła się jako chyba pierwsza w ciągu ostatnich paru lat w ogóle wystąpić o takie dokumenty do Urzędu Miasta. I od tamtego momentu zaczynają się właśnie jakieś ataki, zaczynają się przytyki personalne, wyciąganie jakichś spraw, które właściwie na poziomie prezydenta, wiceprezydenta nie powinny następować w takiej formie i na takim poziomie po prostu. Zamiast dyskusji merytorycznej i odpowiedzi na pytania mamy jakieś wycieczki personalne i, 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 i zaczepki. No, uważam, że nie tego poziomu bym oczekiwał od urzędników miejskich.
Ale chyba pan się tych ataków personalnych za bardzo nie boi, ponieważ słychać na mieście, że mieszkańcy, wyborcy stoją za panem murem.
Po pierwsze, nie robię tego dla siebie, bo nie mam z tego żadnej korzyści. Po drugie, staram się realizować swój mandat radnego, a dbałość o finanse miejskie, o wydawanie tych naszych pieniędzy jest także dbałością o to, jakie będziemy płacili czynsze, jakie będziemy płacili opłaty za media, dlatego że nie można pozwolić, aby prezydent roztrwonił nasz majątek miejski, wydając nasze pieniądze z podatków. Co mnie motywuje jeszcze bardziej do tej pracy i, i do analizy dokumentów, to to, że po Ostatnich atakach na mnie no, zgłosiło się do mnie parę osób, które wprost zaproponowały pomoc przy opracowaniu pewnych dokumentów, przy gromadzeniu, przy analizie tych dokumentów, a także, przyznaję, przyniosły parę interesujących informacji, które precyzują nam cel działania i szybciej możemy ustalić no, pewne zależności, które, no, tak jak mówiłem na początku, wydają się bulwersujące i takie rzeczy nie powinny występować w mieście.
Mam wobec tego nadzieję, że przyjdzie Pan podzielić się z nami informacjami, które uda się uzyskać, ustalić z nami, ale przede wszystkim z mieszkańcami Włocławka.
No, myślę, że wkrótce to już nastąpi. Na dzień dzisiejszy ja lubię rozmawiać o cyfrach, o analizach, o, o tym, co na przykład wynika konkretnie z dokumentów, co nie jest jakąś plotką czy, czy pogłoską, tylko wskazuje się tu i tu jest taka zależność, te pieniądze idą tu, te pieniądze są tracone czy sprzeniewierzane na tym etapie. E, dlatego też prowadzę ciągłą korespondencję z panem prezydentem, z panem wiceprezydentem, aby od nich wyciągnąć tą dokumentację, co jest bardzo trudne i czasochłonne. E, Ale z analizy dokumentów, które w tej chwili już dokonaliśmy częściowo tych, które posiadamy, no wynika, że zapowiadane czterysta miejsc pracy nie pojawi się w najbliższych latach na przykład, że elementy oświetlenia zostały wydane, sprzedane za ułamek ich wartości i wiele, wiele innych faktów. No to wymaga niestety dużo pracy i to pracy takiej zbiorowej, ale no, co jest budujące ten zespół osób, które mają już dość pewnego sposobu sprawowania władzy we Włocławku, dołącza do nas i oferuje swoją pomoc merytoryczną.
No rzeczywiście, nawet u nas w naszej pracy mieszkańcy często podsyłają nam dokumenty, czasami jest to jedna strona na dwie, dziesięć i rzeczywiście, żeby to zanalizować, usiąść na spokojnie, wyciągnąć pewne wnioski, no zajmuje to trochę czasu. Pan mówił tu o tysiącu ośmiuset stronach dotyczących tylko czterech spraw. No jeszcze bardziej czasochłonne, jeszcze więcej danych, które trzeba przeanalizować, pogrupować, żeby wyciągnąć jakieś wnioski. Ciekawa jestem, co by pan zrobił, gdyby pan miał możliwości agencji wywiadowczych? Czy udałoby panu się szybciej dokopać do wiedzy, jak są organizowane te przetargi i jaki jest ich mechanizm? Jak pan myśli?
Znaczy, nie jest to mój poziom i to nie mój cel działania jak agencja wywiadowcza, ale no mam nadzieję, że po tym jak to w sensie negatywnym w cudzysłowie zabłysnęliśmy w mediach ogólnopolskich, no typu Tygodnik Nie, który jednak jest w pewien sposób opiniotwórczy, to na jakimś tam biurku być może te papiery już leżą i te prawdziwe agencje, które mają o wiele większe możliwości, zabiorą się za nasze miasto, bo no tak nie może być, że są pewne przesłanki, U nas buduje się najdrożej, u nas do, buduje się najdłużej, u nas niszczy się jakieś wyposażenie, które kosztowało wiele milionów i prezydent całkowicie te tematy pomija milczeniem. Mam nadzieję, że taka kontrola odgórna prędzej czy później do Włocławka trafi, a być może już te działania zostały jakieś podjęte.
Uśmiech, który prezentował niegdyś prezydent Kuśniewicz, coraz częściej zastępowany jest przez nerwowość. Może oni już coś wiedzą.
No tak, tak, tak. No muszę powiedzieć, że to pani zauważyła to, co ja zauważyłem. Ta lekkość uśmiechu, która była wcześniej prezentowana przez wiceprezydenta, a także prezydenta, w tej chwili jest tylko takim nerwowym grymasem. I rzeczywiście prezydent stracił trochę na płynności wypowiedzi. W tej chwili przy pewnych trudnych pytaniach zaczyna się powoli już jąkać. Jakaś nerwowość jest. No, wydaje mi się, że coś jednak tam panom prezydentom sypie, a co się sypie, to oni dokładnie wiedzą i pewnie stąd ta nerwowość.
A tak by the way, takie pytanie, czy według pana władza, taka lokalna, miejska, samorządowa, powinna wszelkimi dostępnymi środkami atakować opozycję? Mam zamiar w najbliższym czasie przepytać polityków, którzy u nas się pojawiają, jakie jest ich zdanie na ten temat. Co pan na to, jaka jest pana opinia?
No widocznie włocławskiej władzy już nie wystarcza objęcie wszystkich stanowisk, które mogli objąć, zajęcie wszystkich stanowisk dla swojej rodziny, znajomych, działaczy, członków S L D. I teraz doszło do wniosku, że trzeba jeszcze chyba dla, dla przykrycia swoich błędów i, i swoich zaniechań dokopać opozycji. Chociaż no tu od roku mniej więcej nie ma wyciągania ręki. My rękę wielokrotnie wyciągaliśmy do współpracy, do, do rozmowy, proponowaliśmy rozwiązania, wydaje mi się, korzystne dla miasta, a z drugiej strony dostawaliśmy tylko po łapkach. No, w tej chwili nie wiem, dlaczego ta agresja po drugiej stronie wzrosła i ta krytyka. I zaczęło się to od tego, kiedy w nasze ręce, zgodnie z prawem, zgodnie z ustawą o dostępie do informacji publicznej, trafiło dosyć dużo dokumentów.
A czy pana zdaniem nie jest tak, że w polityce władza pyta się opozycji o opinię nie w sytuacji, kiedy jest sprawa prosta, związana z konkretnymi pieniędzmi? Wtedy oni wszystko załatwiają sami, wam się trudno doprosić o informację, wszystko zostaje jakby załatwione, tylko w sytuacjach, kiedy jest rzeczywiście jakiś trudny problem, ciężki orzech do zgryzienia i wtedy to rzeczywiście troszkę wygląda tak, że wy się umoczycie i troszkę ten ciężar na was jest zrzucany. Czemu się tak dzieje?
Nie wiem, prezydent w momentach, kiedy coś sprzedaje czy wydaje miejskie pieniądze, no w żadnym przypadku się z nami nie konsultuje. Nie konsultował się, czy, czy warto oddawać nasze oświetlenie za jedną dziesiątą wartości. Nie konsultował się, kiedy decydował o wydaniu na przykład dziewięciu milionów na zielony rynek. Ale wtedy, kiedy na przykład problem go przerasta, a szczególnie dotyczy spraw na przykład socjalnych, utrzymania szkół, czy, czy ewentualnie zamykania szkół, no to wtedy kieruje się z pytaniem, czy moglibyście pomóc w tym, zaproponować rozwiązanie, żeby uratować system oświaty. I wtedy rzeczywiście on obciąża nas tą winą za swoją decyzję, że w kasie miejskiej nie ma pieniędzy na przykład na utrzymanie kolejnej szkoły, bo te pieniądze wydał na przykład na kolejną tam dwa hektary bruku na przykład. A, ale już, że nie ma pieniędzy, on nie widzi problemu, że te pieniądze wydał. On widzi problem, że my w chwili, kiedy no, zmarnował te pieniądze, nie widzimy możliwości, żeby te pieniądze znaleźć w jakiś sposób na tą szkołę, którą chce zamknąć. zamknąć. No, tam, gdzie są pieniądze, nie ma dyskusji. Tam, gdzie są problemy, szuka się winnych, a tą winą próbuje się obciążyć nas, gdzie na etapie decyzyjnym nie mamy nic, nie mamy mocy, żeby w jakikolwiek sposób wpłynąć na, na decyzję prezydenta, a dodatkowo jeszcze na tym etapie już powykonawczym bardzo utrudnia nam się dostęp do dokumentacji, czego przykładem są wszelkie przetargi, czego przykładem są wszelkie inwestycje, czy no, ostatnia sprawa właśnie oświetlenia stadionu, gdzie no, do dnia dzisiejszego, mimo tego, że od trzech tygodni drążę temat, nie udało mi się uzyskać jakiejkolwiek odpowiedzi prezydenta.
Z moim ostatnim gościem rozmawiałam o przetargach i wspólnie doszliśmy do wniosku, że problem tkwi gdzieś już na poziomie planowania tych przetargów, bo po tym jak one są sformułowane, można dojść do wniosku, jakiego typu firmy wygrają te przetargi. Są to duże firmy, które zatrudniają już pewną liczbę osób, no nie wpływają znacząco na wzrost zatrudnienia w naszym mieście. Wiadomo również, że małe firmy rodzinne, które zatrudniają po kilka, kilkanaście osób, tych przetargów nie mają co szukać w tych przetargach, nie będą miały roboty we Włocławku. I czy według Pana tkwi tutaj problem? Jakie jest Pana zdanie na ten temat?
Rzeczywiście taki problem występuje, tak mi się przynajmniej wydaje. No, odnośnie tego schematu odesłałbym wszystkich włocławian do lektury ostatniego artykułu w nie, czyli właśnie e, sypiając inwestorem, ten tytuł, o ile się nie mylę, brzmiał.
Zgadza się.
I tam e, dosyć jasno jest to opisane. Bardziej logiczne ze względu na aktywizację lokalnego rynku małych firm byłoby to, aby część tych zleceń dostawały lokalne, mniejsze firmy. Okazuje się, że w większości, przynajmniej tak jak ja patrzę, w większości przetargów, które są ogłoszone w mieście, mogę z prawdopodobieństwem około osiemdziesiąt procent powiedzieć, która firma ten przetarg wygra. Więc nie chciałbym tu rzucać oskarżeń, ale no, myślę, że taką sytuacją powinien się zająć prezydent i, i w jasny sposób nam odpowiedzieć, dlaczego tak się dzieje, dlaczego stymulowane są tylko wielkie podmioty, wielkie firmy, a dlaczego nie stymuluje rozwoju tych małych firm, bo te małe firmy są krwią taką dynamiczną i to one tworzą miejsca pracy, a nie te molochy, które już jakiś tam określony skład osobowy, skład kadry posiadają i raczej w przypadku wygrania tego przetargu nie zwiększają tego składu.
No właśnie, właśnie. Na koniec zostawiłam taki mały smaczek. Rozstrzygnięty przetarg na nowy samochód dla prezydenta. Wielu polityków obstawiało, jaki to będzie samochód po tym, jak przeczytali specyfikację. Pan też? Trafił pan?
No, jakbym typował wygrane z przetargów, w tym też samochód i podobnie Totolotka miałem taką trafność, to bym już wygrał w Totolotka. No tak na dziewięćdziesiąt procent obstawiałem taki samochód. Dla tak informacji pani powiem, że było, nie była to najtańsza oferta. Najtańsza oferta była niższa o jedenaście tysięcy, została ona odrzucona z powodu uchybień, drobnych uchybień formalnych. Czyli nie wybraliśmy najtańszego dostawcy, wybraliśmy ofertę jedenaście tysięcy droższą. Z tego, co pani Budzeniusz bodajże, bodajże na ten temat mówiła, to ten najtańszy dostawca nie przystawił pieczątki bodajże na jednej ze stron na dokumentach. No cóż, jedenaście tysięcy mniej, czy więcej w tą, czy w tamtą, przecież to nie ma znaczenia, to nie są jakieś straszne pieniądze, zapłacimy w rachunkach za wodę, czy tam za ścieki, czy no, Włocławek jest bogatym miastem.
Jeszcze bym porozmawiała o tym samochodzie i niestety kończy nam się czas. Dziękuję, że znalazł pan dla nas czas, a do samochodu jeszcze wrócimy. Moim i Państwa gościem w studiu C W dwadzieścia cztery był Sławomir Bieńkowski, przewodniczący Klubu Radnych Rady Miasta z ramienia Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.